Świetnie.
Jest.
Świetnie.
Nie moja wina, że jesteś chujowym tańczącym z witchami.
Świetnie. Biorę sobie. Albo nie. Uzi.
To ja widzę, wybór broni jest zajebisty.
Tu będą te glonojady, czy...
Jakie glonojady?
No te błotne, co ci zabrudzają ekran.
A, to się glonojady nazywa?
Nie, ja tak sobie powiedziałem. <laughs>
Kiedyś miałem jednego. W sensie glonojada.
Ja nie miałem nigdy ryb. A nie, miałem kiedyś rybkę. Jak zdechła.
Mi zdechł żółw i 3 psy. Nie, 2, sorry. Jeszcze matka robiła taki chamski motyw, że jak suka miała... No, znaczy to była matka i córka, nie? Więc jak ta młodsza miała dzieci, nie, szczeniaki, to zawsze oddawała te szczeniaki wtedy, kiedy spałem. I pamiętam, jak byłem mały, to mi po prostu mówiła, że zniknęły. I tak chyba...
Witch! Okej. Odstrasz to.
Witch!
<laughs>
Wow, niezły ten granatnik. I tak straciłem z 5 albo 6 szczeniaków. <clears throat> I musiałem...
Czemu to opowiadasz teraz?
I przez 8 lat negocjowałem, żeby wziąć psa ze schroniska. A teraz każdy mi mówi, że nie wyobraża sobie życia bez Simby. Okej. Tu jest strzelba. Spieprzaj. Możemy iść.
Tu jest gdzieś piła mechaniczna, o ile mnie pamięć nie myli, a nie tylko kij do baseballa. <laughs>
O, na Magnum? Gdzie jest Magnum?
Tu nie ma magnumów. Są...
No pisze mi na pistolet Magnum, żebym zmienił.
No to nie wiem. I co, masz tego magnuma?
Dobra. Mam Desert I A I E E Agla. Tak to się czyta? Desert E Eagle.
Tak, Desert Miggle. Miguel. Desert Miggle. Musisz tak powiedzieć jak Miggle. Tak Niger.
Miguel to jest w Willmanie.
Tak jak Niger, tak Miggle.
Tu jest statek. Statek, samolot.
Jakoś tu się dało przeskoczyć go bez otwierania tych głupich drzwi.
No nie mamy czasu teraz robić eksperymentu, człowieku.
Gdzie są laser sights?
Tu.
Tank jest po drugiej stronie.
To jest...
Tank!
Czekaj, może go trafię. Ty, on chce tu wejść? Ty. Ja wyłażę z tego samolotu.
Get on the floor! Gdzie jest tank?
Everybody walk the tankozor.
O!
<laughs> Już chyba wiesz.
No ej, gdzie on jest? Nie widzę go.
No, ja się odwróciłem i on tam był.
On tu wlazł!
On tam po prostu był. No dobra, Elis mnie podnosi.
Fuck! Dobra, trafiłem go dwa razy z granatnika chyba.
Oh my god. That was terrible. Hold up, gotta need heal.
Gada niger.
Dobra, idziemy, chodź.
I'm gonna give him a chicken.
Ain't nothing but a chicken wing.
Jak mogą się tak wywalać drzwi od samolotu, wyjaśnij mi to.
To był chyba awaryjny ten. I ciśnienie coś tam, bla bla bla. Cześć.
Ej, poszedł ten twój glonojad jakiś, bo widzę, że se łaził na... O fuck, złaź ze mnie, gnoju.
No, z drugiej strony też przyłażą, uważaj.
No to ja jej Rochelle z jednej, a nie, bo tu Ellis i Rochelle są. <laughs> Charger se wbiegł przez drzwi chamsko.
Oh, what the f...
Te.
Suck on this, niggas.
Dobra, chodźmy stąd.
Got 'em reload. Got 'em.
I gotta, jak to było w tym? W Forfiterze?
<laughs> Nie widziałeś tego?
Forfitera?
Nie widziałeś tego, co przed chwilą przeleciało obok ciebie?
Nie, patrzyłem się na kałacha, a co to było?
Hunter?
Aha. Weź ten granatnik, jak chcesz, mi się lepiej gra normalną bronią.
Ja też wolę normalnie.
No fuck, chodź tu, glonojadzie. Dostałem tropiciel.
Dobra, idziemy, chodź. Real nigga.
Renigering.
Tu jest kij baseballowy, jak chcesz. Apteczka, Desert Eagle i amunicja jakaś.
O, apteczka. Desert Eagle'a już mam, to ten.
O, naboje odłamkowe, czyli wybuchowe. Get him some heal, niggas, nigger ass.
No, kto mi apteczkę?
To była moja apteczka. Ja ją upuściłem, bo
Przecież powiedziałeś, że tu leżała apteczka jedna.
tu na stole leżały. I ja upuściłem apteczkę, bo...
O Jezu, i zużyłem apteczkę, a któryś bot ją wziął.
No i dobrze. <laughs> Idziemy. Co jest? Czemu cały czas mam rękę?
Nie wiem, wiem, że zabraliście mi moją amunicję też.
Dobra. I dobrze. <laughs> Idziemy. Ain't no thing but a chicken wing. Oh hi.
Mam nadzieję, że jakoś przeżyję.
Splitter. Czy tam Spitter.
Splinter Cell.
Wiedziałem, że to powiesz.
Wiem, że wiedziałeś, że to wiem.
Okej. Hunter? Mam Huntera! O Jezu, co za kretyn. Chciał się pobawić w Assassin's Creed.
Tak. Ej! Ej! Ja mam amunicję wybuchową, także...
A ja mam dziurę w twoim kiblu. Okej. To co teraz?
Idziemy. O, piła mechaniczna następna. Możesz sobie ją wziąć, mi się już znudziła.
Scar. Pilsy. To się zda. Wow, fuck. Spider! Dobra.
Chcesz tą piłę mechaniczną, czy nie?
Nie, chodźmy stąd.
To ja biorę ją. Znowu.
Tu jest jakiś samochód.
To już końcówka. Ain't no thing but a chicken wing.
Wiem, bo wyłazimy z bagien. Co my tu mamy? Kolejnego Skara. Kupę martwych zombie i pipe'a, jeśli chcesz.
Ja mam molotowa.
Smoker biegnie. Już nie.
No głupie boty mnie leczą. Fuck you. <laughs> Zmieniłem na apteczkę i... No co za chuj.
O, co?
Ulecz mnie, idioto, dobra. Help! Safe house.
Dobra, to ja wyłączam nagrywanie.
Ain't no thing but a chicken wing.